Witam się, witam z Wami serdecznie ze szklarni. Mamy już późne popołudnie. No i dzisiaj sobie myślę, że nagram dla Was co ciekawego u moich kan, które zostały wybudzane z bulw i zarówno kanny, które mam posiane z nasion. Mam nadzieję, że Wy to będziecie troszkę lepiej widzieć jak ja, bo jest takie fajne słoneczko, chociaż jest wiaterek. Tutaj zobaczcie, jaka piękna, taka o wiśniowych liściach. Ta część też należy do niej. Tutaj widać, coś się też wybudza. Durban chyba kanna. Durban z tego co widzę. Tutaj nic. Tutaj też mamy taką kannę o ciemnych listkach. Tutaj się coś też wybudza. Zobaczcie, zrobiło się fajnie ciepełką. Ale jak nierówno one się wybudzają. Tutaj jakaś zielona. Tutaj również mam dużo właśnie kan o takich ciemnych liściach pasiastych. Zobaczymy, co to z tego będzie. Tutaj też widać, jest piękna ta czerwona taka wiśniowa kanna. Tutaj to zostawię sobie, by mieli dobre dojście. 15 maja pójdą do gruntu. Patrzcie, jaka ta jest piękna. Też pewnie jakiś durban. Widzę, że ma przebarwienia na liściach. Tutaj coś się wybudza. Zobaczmy, co to może być. Champion. Kanna Champion. Champion czy Champion. To chyba ta i ta jest taka sama. Ja sobie później, wiadomo, jak one mi zakwitną, to będę wiedziała, jak one będą miały liście. Jak one mi zakwitną. Tutaj mamy też jakąś fajną kannę. Tu sobie już ją oznaczyłam w jednym tym. Sobie tutaj rośnie. Ładnie mi się te kanny wybudzają, jak widzicie. Mam jeszcze dalię, ale to o daliach w innym odcinku. Myślę, że o takich innych kwiatach również. Tutaj też mamy Pomarańczowy, bordowe liście. To było z moich nasion, zobaczcie. Jak ładnie widać, że będą miały paski. Te listki. Pięknie. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Tutaj też piękna kanna, też widać ciemne liście. Nie wiem, jaka to jest. Kupiona jakaś. Czekajcie, nazwa. Roma Tiger, czyli na pewno będzie pasiasta. Tutaj się coś wybudza również, podobne. Widać, będą paseczki, a bardzo piękne są te z paseczkami. Tutaj lecimy dalej, nic. Tutaj zobaczcie, jaka piękna. A ta kanna. Crimson Beauty czy coś takiego. Patrzcie, jaka ona piękna. No już ta jest największa. Tutaj nie wiem, albo kafe, albo coś. Tak. Łoming, woming. Coś takiego kanna. Tutaj jest druga w kolejności. O, patrzcie, chwasty rosną. Tutaj mamy też kolejną piękną, która się wybudziła. Lecimy dalej. Co my tu mamy dalej? A, muszę się stopniowo przesuwać. Żółtka, kanna żółta. Piszę. Zobaczymy. Tutaj też mamy jakiś egzemplarz. To ta chyba wanilia, z tego co pamiętam. No, wanilia, ona była kupowana na Allegro. Tutaj wanilia. A ta druga kanna też pewnie wanilia. Zobaczymy. Kanna czerwona. Czerwona kanna. Ta czerwona taka. Czy zwykła? Nie wiem. Czy ciemna. No ta wanilia to mamy. O. Było dwie sadzoneczki. Koleżanko, tak to wygląda u mnie. Miłością do kan zaraziła mnie koleżanka Mardar. Także serdecznie pozdrawiam i zapraszam do niej na kanał. Tutaj mam taką kannę o ciemnych liściach, o takich pomarańczowych kwiatach. Ja ją miałam w tamtym roku. Piękna, też mi się ładnie wybudza. No tutaj dalej sobie stoi z boku. Także troszkę tych kan mam. Część się już, jak widzicie, wybudziło, część się wybudza, dalie się też pomału wybudzają, ale myślę, że o daliach to nagram wam osobny film. I teraz przejdziemy do moich kan z nasion.
No i jeszcze, o, tutaj się wybudza taka zwykła, czerwona kanna. Też mam i zwykłe czerwone, bo sobie też zostawiłam, miałam bardzo dużo. Ale bym chciała właśnie pójść w te kolekcjonerskie kanny. Może tutaj się jeszcze jakaś między daliami inna uchowała, zaraz zobaczymy. To jest kompost nałożony, także wiecie. Chwasty mi tu rosną, tutaj nic. Tutaj chyba też coś się wybudza, jakaś kanna, o, z boku. Tutaj też mam. Muszę te chwasty powyrywać. Tutaj chyba też coś jest, jakaś kanna, ale też, o, chwasty sobie, o, pyk, pyk, pyk. I nie ma chwastów. Trzeba utrzymywać wilgotność, wiadomo. Tutaj to już chyba dalia. Tak, tutaj już dalia. Dobra, idziemy dalej. No a tutaj są dwie skrzyneczki moich kan z nasion. Ja wam powiem, że one były biedne, biedne takie. I ruszyły. I tutaj mamy jakąś piękność. Zobaczcie. W ciemnych liściach. Nie wiem, czy to ta z moich nasion, czy inna. No piękna sadzoneczka. Już widać, że nawet korzenie przechodzą. Trzeba byłoby im, powiem wam, że dać takie już wiadereczka po śmietanie. Myślę, że w najbliższym czasie się tym zajmę. Jak jest fajnie ciepło, to po prostu je wystawiam ze skrzyneczkami na zewnątrz. Zobaczcie. Piękne. Piękne te sadzoneczki są. Zebrały się, jak ja to mówię. Zobaczymy, co to z tego wyrośnie. No mają być jakieś fajne rarytasy. A czy to będzie, czy to nie będzie, zobaczymy. Okaże się, jak zakwitną w sezonie. O, zobaczcie, jak korzenie już wyszły <laughs> normalnie. Już naprawdę potrzebują przesadzenia w coś większego, no bo jeszcze do 15, tak maja, muszą być tutaj w tych doniczkach, także myślę, że zaopatrzę się w ziemi i je po prostu poprzesadzam w coś większego. Właśnie mój pomocnik przyszedł. Są obficie podlewane, więc o, każda jedna próbuje już uciekać. Żeby one miały miejsce. Gdzie? Żeby one po prostu miały miejsce już wiązać te bulwy. O, teraz wam drugą pokażę.
Skrzynkę. Postawiam sobie. W drugiej też mam dwie czy trzy takie. Część nasion nie wykiełkowała, część nasion wykiełkowała i zobaczymy, co to z tego będzie. No okaże się też, czy te w ogóle kanny z nasion jeszcze w tym roku powinny zakwitnąć, czy zakwitną, czy wydadzą jakieś nasiona nieliczne, bo niektóre odmianowe nie wiążą nasion. Jak będą jakieś nasiona, to wiadomo sobie zechcę zebrać, bo tych takich zwykłych to mam zebrane dużo nasion. Dużo, dużo. A powiem wam, że mrówki straszne. Weźmiemy tą drugą paletkę. Bliżej jakoś przysuniemy, żebym wam mogła pokazać, jak to wygląda. Oczywiście je okrywam na noc jeszcze. Tutaj widać, że jakiś się wybije ciemniejszy listek. Tutaj też widzę jakaś o ciemnych liściach. Zobaczymy, co z tego będzie. Myślę, że radzą sobie nieźle. Były wcześniej wysiane. No potrzebują po prostu, żeby je przesadzić już w coś większego. Znając życie, mi się na pewno numerki pokićkały. O, na przykład ta piękna, ale o, ta doniczka też już nie jest jakaś taka komfortowa dla niej. Za duża, no wszystko trzeba czasu. Bo nawet jest jedna taka w małej doniczce, zobaczcie. To ta już całkowicie, ale widzę ładna jakaś sieweczka się za tego zapowiada. Także dzieje się, jak to mówią, dzieje się, dzieje się. Ciepło, powiem wam, słońce to normalnie rośliny po wyjściu właśnie do szklarni to one rosną w oczach. Niedługo będę musiała troszkę tutaj poogarniać. Dzisiaj wyjęliśmy inspekt. Kwiaty prawdopodobnie pójdą do inspektu, poziomki, takie inne, kapustne, selery. Także po prostu zechcę już trochę tutaj szykować szklarnię, bo muszę ją nawadniać, przekopać, nawieść. Jedynka jest całkowicie pusta, czeka na rośliny. Trzeba ją też po prostu ją regularnie podlewać zaczęłam, bo żeby było dobrze ziemia przemoczona na wysadzanie różnych warzyw. No i będziemy czekać, coś się z tych kan urodzi. Ja Was zapraszam do koleżanki Mardar na kanał, gdzie ona też ma bardzo, bardzo dużo takich upraw kwiatowych, między innymi kanny będziemy porównywać w sezonie, jak co u kogo będzie rosło. Jakie będą zakwity, miejmy nadzieję, że będą piękne rośliny. Także zapraszam, zapraszam. Mardar w ogrodzie. Jeszcze mogę Wam polecić taki kanał, który również ma w tym roku wysiane kanny. Marco Polo. On głównie zajmuje się uprawą też arbuzów, jak koleżanka Mardar, ale w tym roku też sporo kan wysiał. Zobaczymy, jak to u kolegi i u koleżanki zakwitnie i jak to będzie wyglądało u mnie. Także Was zapraszam. Obserwujcie, co się będzie działo w sezonie z tymi wszystkimi kannami i w ogóle z innymi roślinami, bo ja mam uprawę <laughs> warzywno-kwiatową, więc myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Teraz jest ten taki, wiecie, okres pikowania roślin, przesadzania, także prac jest, jak to się mówi, w którą stronę człowiek nie spojrzy, robota jest. Także ja Was serdecznie zapraszam na te oba kanały, Mardar w ogrodzie i Marco Polo. Zobaczcie, co tam u nich, no i wszystkim uprawiającym kwiaty, warzywa. Powodzenia w uprawach. No i czekajcie na dalsze raporty. Już niedługo myślę, że poziomki będę wysadzać, ale zanim wysadzę, to Wam pewnie nagram, bo są przepiękne. Także wszystko powoli, po kolei, żeby te filmy nie były za długie. Jak wiecie, to ja sobie lubię pogadać. Dobra, do usłyszenia, pa pa.